Polski turysta zaginął w słowackich Tatrach dwunastego sierpnia. Służby właśnie przekazały tragiczne wieści w sprawie. trzydzieści dziewięć-latek nie żyje. Ratownicy odnaleźli jego ciało w rejonie Łomnickiej Przełęczy. Mężczyzna chciał zdobyć kilka ze szczytów wchodzących w skład tak zwanej Korony Tatr Wysokich, wybrał się na wymagającą wyprawę sam. trzydzieści dziewięć-latek z Polski zginął w Tatrach. W środę, dwudziestego pierwszego sierpnia, służby poinformowały o, który wybrał się na wyprawę w słowackie Tatry. Miejscowi ratownicy z Horská záchranná služba przekazali, że odnaleziono ciało zaginionego mężczyzny. Jego poszukiwania prowadzone były od dwunastego sierpnia. Mówił, że jest Bogiem, mają mu paść do stóp. Wstrząsające sceny tuż po tragedii w Białym Dunajcu nie żyje turysta z Polski. Jak informują ratownicy, informacja o zaginięciu trzydziestodziewięcioletniego turysty z Polski wpłynęła ze strony jego rodziny. Wiadomo, że mężczyzna wybrał się w góry sam w celu zdobycia kilku szczytów wchodzących w skład tak zwanej Korony Tatr Wysokich. Według relacji T V N dwadzieścia cztery, po raz ostatni skontaktował się z rodziną w poniedziałek, dwunastego sierpnia. Dziewięć dni później służby poinformowały o ogromny huk, błyskawicznie uruchomiono tryb awaryjny. Ewakuacja ponad dwieście turystów w Tatrach. Odnaleziono ciało polskiego turysty w słowackich Tatrach, który od dwunastego sierpnia nie nawiązał kontaktu z rodziną. W poniedziałek, dziewiętnastego sierpnia, do poszukiwań trzydziestodziewięciolatka zaczęto wykorzystywać także drony dwóch ratowników. Przeszukany został teren od chaty Reinera do Zimnych Dolin, a końcowo także Łomnickiej Przełęczy. To tam, obok których znajdowały się jego rzeczy osobiste. Najprawdopodobniej poniósł on śmierć w wyniku nieszczęśliwego wypadku.